Zanim zaczniemy, chciałem tylko powiedzieć, że wszystkie informacje znalazłem na naszej grupie Battlelands Royale, która została nowo wytworzona, oraz mam jeszcze własną grupę na Messengerze, do której oczywiście link macie w opisie, więc serdecznie zapraszam. A więc witam Was po długiej przerwie na kanale, po ponadmiesięcznej, do kolejnego odcinka na moim kanale. Ludziska, dobijam już powolutku 250 subskrypcji. Chciałbym do końca czerwca, czyli do końca, czyli przez cały piąty sezon, chciałbym wbić 500 subskrypcji, chociaż zastanawiam się, czy to nie jest za duża granica, ale właśnie oto jest mój cel. No i cóż, przychodzę z wami dzisiaj z nowinkami, co mają dodać w piątym sezonie, a konkretnie co już jest potwierdzone. No to już jest naprawdę ogromny show. Sezon zaczyna się już w środę, więc znaczy kończy się czwarty sezon w środę, update na nowy sezon nie wiem kiedy dodadzą. Liczę, że jak najwcześniej. No i to jest właśnie ten plus, że już zostało około tak już mniej więcej 5 dni, 5-4 dni. Nie patrzyłem ostatnio na czas, na zegar Battlelands, kiedy się kończy sezon. No i możecie mi zaufać na słowo. Update podobno ma być niesamowity wraz z nadejściem piątego sezonu. No więc zacznijmy od tego, że ma dodać składy, czyli 4-3 osoby w jednej drużynie, co jest naprawdę niesamowite. Może to pomóc profesjonalistom, jak i tym słabszym graczom dobić wyższe levele. No ale minusem jest niestety taki, że jeżeli mamy 4 osoby w jednej drużynie i 32 osoby i 32 graczy łącznie, no to przekłada na to, że jest tylko 8 drużyn, no i za każdym razem będziemy zdobywali więcej expa tylko dlatego, że jesteśmy w top 10 rankingu. Więc to jest też taki troszeczkę minus, no ale liczę, że to jeszcze będzie bardziej dopracowane, no bo mówię, to jeszcze nie jest za bardzo potwierdzone, czy dodadzą więcej osób na arenie wtedy, czy powiększą mapę. Na razie wiemy, że dodadzą składy i to jest najważniejsze info. No i to, które tak naprawdę wiele osób czeka, czyli nowy tryb w Battlelands. Kolejna potwierdzona informacja to jest po prostu nowe UI, czyli tutaj mamy taki ekran startowy. Widzicie, już są tutaj 3 osoby obok naszej głównej postaci, więc tak jakby Fortnite. Są tutaj jeszcze napis składy, możecie dopatrzyć. No i kompletnie zmienione lobby. No to jest naprawdę ogromny dla mnie wow, że jednak już zmieniają ten ekran startowy. No bo to sezon ogólnie był zmieniany, ale bardziej taki detalowy. Teraz to już jest naprawdę poważna zmiana, no i ten piąty sezon, w którym mówią, że No, ja to nazywam bardziej sezonem, który ma podobno przywrócić jasność Battlelands, która tak naprawdę czwarty sezon już no troszeczkę zepsuł Battlelands. No i też taka końcówka trzeciego sezonu, no ale fajnym update'em w trzecim, no to już nawet było w trzecim sezonie, to były eventy. Więc dla mnie to jest też taki był plus tego sezonu. No ale cóż, on się kończy i zaczyna się piąty sezon. No i już mamy pierwszego skina, który będzie dodany w piątym sezonie. Nie wiemy, czy to będzie za karnet, czy w ofercie. Ja bardziej podejrzewam, że w ofercie, ale no tutaj widzimy Mike the Mech, czyli tak samo jak w czwartym sezonie był robot Mech Megan, tu jest akurat Mike Mech. No cóż, być może będzie to jeszcze bardziej wskazuje, że to będzie z ofert. Ja na przykład po tym skinie pierwsze co sobie pomyślałem, czy ten piąty sezon nie będzie sezonem takich bardziej superbohaterów. Na przykład mamy jakieś skiny superbohaterów, nie wiem, cokolwiek tego typu. Ja właśnie tak sobie pomyślałem, no i byłoby naprawdę super według mnie. No ale cóż, to są na razie te trzy potwierdzone informacje. Dzisiaj jeszcze wlatuje pewien odcinek z podsumowaniem mojej szafki. No i cóż, będziemy najprawdopodobniej czekali na piąty sezon. No i wybaczcie jeszcze raz, że nie byłem aktywny przez ten długi okres. No i liczę, że dobędziemy do tych 500 subskrypcji do końca piątego sezonu. Więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.